Cześć, z tej strony trener Patryk. Kacper poprosił mnie o nagranie takiego filmu, który mniej więcej powiem Wam, jak właśnie wyglądała współpraca z firmą Kacpra. I muszę zaznaczyć na samym początku, że też jestem, a raczej byłem osobą dosyć sceptycznie nastawioną do takich rzeczy i niezbyt na początku też chciało mi się wierzyć, że faktycznie cokolwiek to da. Nasza sytuacja wyglądała w taki sposób, że otworzyliśmy studio treningowe i tak jak zajęcia grupowe nie były większym problemem, tak na pewno problem był z pozyskiwaniem klientów na zajęcia, na treningi personalne i to do tego stopnia, że przez pierwsze 2 miesiące tak naprawdę nie pozyskaliśmy żadnej nowej osoby samodzielnie na treningi personalne. To był moment, w którym też znajomy polecił mi Kacpra i powiedział, że faktycznie te działania, które z Kacprem podejmował, przynoszą dosyć fajne rezultaty, więc po krótkiej rozmowie zdecydowaliśmy się na to, żeby współpracować. I tak naprawdę po czterech miesiącach współpracy mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że było warto, bo mamy tak naprawdę wypełniony grafik dla wszystkich trenerów, dla mnie jako trenera i właściciela i dla naszej trenerki, gdzie można powiedzieć, że jest to około 20 podopiecznych na miesiąc, więc wydaje mi się, że jest to dosyć satysfakcjonujący wynik i mogę powiedzieć, że to, co mówił nam znajomy, kiedy właśnie Kacpra nam polecał, mówił prawdę. No i mam nadzieję, że takie same rezultaty również będą u Was. Jak najbardziej współpracę z Kacprem polecam.